Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj będziemy testować małego BittBoya, dokładnie mówiąc emulator konsoli PlayStation 1, jaki skrywa się w oprogramowaniu tego małego, słodkiego urządzenia. Ostatnio miałem okazję zaprezentować Wam recenzję tego sprzętu na moim kanale. Mam nadzieję, że widzieliście ten materiał, bo tam zapowiedziałem, że nie miałem okazji jeszcze przetestowania tego emulatora, że to zrobi się w osobnym materiale. Tak więc myślę, że dzisiaj jest na to odpowiedni czas. Przygotowałem oczywiście obrazy gier, tych wszystkich gier, które tu możecie zobaczyć tak niechlujnie wyłożone. Przygotowałem sobie te obrazy w programie ImageBurn. Powiem Wam, bardzo gładko to poszło. Od 2 do 2,5 minuty jakoś szło na wykonanie jednego obrazu. Bardzo szybko to poszło. Myślę, że tak szybko nawet by się nie ściągnęło danej gry z internetu. W tym jeszcze trzeba by było, wiecie, doliczyć czas na znalezienie odpowiedniego linku, z którego można by było ściągnąć taką wersję gry przez kogoś spiraconą, a tu legalnie sobie robisz w 2 minutki swój obraz gry i wszystko śmiga. Ale jak tu jest z tym emulatorem pcsx, to za momencik się dowiecie. Wejdziemy sobie w tego emulatorka i w ogóle by go odpalić, to musimy wybrać albo obraz z gry z folderu psx, albo jakikolwiek inny ROM, który tutaj się skrywa. Na przykład weźmiemy sobie ROM z NES-a i to będzie 168 w jednym. I nasz emulator się odpali w tym momencie. Jest to nic innego jak pcsx, emulatorek, którego znamy przede wszystkim z wydania konsoli PlayStation Classic, miniaturki od Sony. Tak, mamy tutaj takie opcje jak możemy załadować nasz obraz gry. Są opcje. Myślę, że tu będzie można sobie skorzystać z opcji, by nam ukazał się licznik FPS-ów. Można sobie zmienić region, ale my zostawimy sobie na automat. Display, tu chyba można bawić się z rozdzielczością obrazu. Cofka, BIOS, pluginy. Tutaj nic nie będę kombinować. Póki to jako tako działa. Zaawansowane opcje, ale z tego co mogłem zauważyć, nie wszystkie opcje tutaj akurat są aktywne, jak na przykład controls. No, wibracji tutaj nie uświadczymy, ale można sobie zmienić, jeżeli nam coś nie pasuje z przycisków domyślnie ustawionych, przypisanych. Extra stuff. Jeszcze możemy się pobawić memorkami.
Credits i tyle. Myślę, że odpalimy sobie, no nie wiem, czy będzie czas, by odpalić każdą jedną grę, którą tutaj mamy zgraną, ale odpalimy sobie na początek. A, może powiem to, jakie gry wybrałem. Wybrałem tak, nieco lżejsze tytuły, tak jak właśnie jest Castlevania Chronicles i Castlevania Symphony of the Night. To są, jak wiecie, dwuwymiarowe gry, troszeczkę o wiele lżejsze niż taki Tekken czy Gran Turismo. Mamy też Diablo i Skull Monkeys. Myślę, że zobaczymy, jak to będzie wszystko śmigać na tym emulatorku. Odpalamy to sobie. I z tego, co mogłem już zauważyć, to o czym mówiłem w ogóle w tej recenzji tego sprzętu, że sprzętowo ten BittBoy, on jest nieco słabszy niż emulatornia od Sony, co odbija się oczywiście na gameplayu. No ale co i jak, to już sami będziecie mogli zobaczyć, ale nie mamy dźwięku? Czy ja to wyciszyłem? Dobra, to już jest na full. My sobie to troszeczkę przyciszymy. Gra nam się odpaliła, o tyle dobrze. Może tak troszkę się to zbliży. No wiecie, niestety musimy tak przechwytywać obraz tej gry, bo nie ma innej opcji. Na szybciocha. Pykniemy sobie tutaj troszeczkę w Castlevanię. Bardzo ładnie prezentuje się gra na tym małym ekraniku. Dźwięk trochę lipa. Ten mały głośniczek mono nie wyciśnie z siebie zbyt wiele. Ten dźwięk jest jakiś taki płaski. Ale jest efekciarsko. Tak zapowiedziałem w recenzji, czy też później pisaliśmy w komentarzach a propos sklonowania tej karty, gdyż niestety mam z tym problem i pomimo wykorzystania kilku innych programów, które polecaliście, nie byłem w stanie sklonować tej jednej cholernej partycji Linuxowej, a tutaj do dyspozycji miałem tylko 3 GB miejsca na karcie pamięci na gry. I było też trochę miejsca nieprzydzielonego, coś około 3,5 GB nieprzydzielonego miejsca na tej karcie. Ktoś tak ją bardzo niechlujnie przygotował.
I najgorsze było to, że w programie, w którym mogłem przydzielić sobie to miejsce, który zarządza, w programie, który zarządza partycjami, okazało się, że nie mogę przydzielić wolnego miejsca, gdyż sprawa wygląda w taki oto sposób, że są jakieś błędy na tej głównej partycji, gdzie skrywają się te wszystkie emulatory oraz romy. I mówię, kurde, no szkoda. Więc co zrobiłem? Postanowiłem skopiować całą tą partycję sobie. Jest teraz niebezpiecznie. Skopiowałem całą tą partycję i musiałem ją... O, ale się wpakowałem w pułapkę. Musiałem ją po prostu skasować całkowicie. Mięsko. Czemu tu tyle wychodzi? Co to ma być? No. Usunąłem całkowicie tą partycję i pliki, które skopiowałem z niej wcześniej, akurat musiały zawierać jakieś błędy, bo niektórych plików po prostu nie dało się skopiować. Nie wiem, czy te pliki były jakoś zamrożone na tej karcie, czy coś. W każdym razie nie dało się z tym nic zrobić. Usunąłem partycję, utworzyłem ją na nowo. Tu jest skarb. Cyk, korona. No. Utworzyłem tą nową partycję wraz z tym wolnym miejscem i teraz tu jest prawie 7 gigabajtów na gry i można zaszaleć. Więc sporo tych gier tutaj już mam wgranych. No ale i tak to nie jest dobre rozwiązanie, bo jak cokolwiek stanie się z tą kartą, to już nic się nie da zrobić. Wiecie co, my tu może sobie pykniemy rundkę z bossem. Chyba zaraz będzie bossik. Tego pykniemy raz, dwa. I przejdziemy do kolejnej gry. Tak zrobimy, że może polecimy z tymi grami od najlżejszej i to chyba najlżejszą grą jest właśnie ta Castlevania. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Wszystko jak na razie ładnie, sprawnie śmiga. Dobra, mamy toporki, to będziemy go ciachać.
Nie w tą stronę. Pięknie. Jeszcze parę strzałów i po nim. No. Dawać orba i przejdziemy sobie do kolejnej gry. A jeszcze nie miałem okazji sprawdzić tak z tych gier Tekkena, Skull Monkeys, Gran Turismo i Diablosa. Pograłem troszeczkę tylko w te Castlevania. I Klonoę też odpaliłem. Dobra. Przełączymy się na kolejny tytuł i teraz będzie Dracula X. Lżejsze gry, powiem wam, dają radę. Chociaż tutaj chyba jak w momencie, gdy się traci życie, to jest straszny spadek FPS-ów. A właśnie, czemu ten licznik nam się tu nie uaktywnił? Wejdziemy sobie do opcji. O to chodzi. No, mamy ten licznik. Tutaj mam wgrany już jakiś save'ik. Odpalmy to sobie i chwilę zagramy. Aha. Teraz całkiem inaczej te kontrolsy są rozłożone. Serce się przyda. Tu chyba będzie bosik. Tak, to jest to pomieszczenie. Gargulec niebezpieczny jest. Ten taki sobie. Ile fabryka dała? Co z nim? Zdechł.
O, stracił broń, świetnie. Też całkiem fajnie się to śmiga. No, daliśmy radę. Trochę więcej życia teraz mam. Jak możecie zobaczyć, nawet jest płynność, ale spróbuję stracić życie. Zobaczycie, co się stanie. Saigon będzie. Powinno pójść raz, dwa z utratą tej energii. No. I już zamuł. I to jaki zamuł? No. Game over. Kolejną grą, którą sobie odpalimy, będzie Skull Monkeys. Zamula. Coś zamula. A ciekawe też, czy ta pierwsza wartość, jak teraz jest 13, czy to tyczy się dźwięku, a 44 obrazu. Zaczynamy. Science Center. No jednak zamula. Chociaż chyba bardziej zamula tego dźwięk niż sam gameplay. Tylko ta gra jest taka strasznie ciemna i kiepsko to widać. No moim zdaniem zamula dźwięk wyłącznie.
No dobra, nie będziemy tu z tym kombinować. Strasznie ciemny ten obraz. Jadąc dalej, odpalamy sobie Diablo. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Czyżby zawiecha? Z jakiegoś powodu? Chyba mamy zawiechę. Nic nie idzie. Diablo nie odpowiada. Trudno. To lecimy. A jednak konkretna zawiecha. Konkretna zawiecha, nic się nie da zrobić. To reset. Diablo nie daje rady. Dziwna sprawa. Dobra, teraz odpalimy sobie Klonoę. No jednak nie bardzo się da w to pograć. Nie dość, że dźwięk przerywa, to jednak czuję taki dyskomfort poprzez spowolnienie gry. No zdecydowanie bebechy są za słabiutkie, by ciągnąć nieco mocniejsze gry. Szkoda, że ten BittBoy jednak jest za słaby na te konkreciarskie gry. Zdecydowanie na 3D jest za słaby. Ok, i teraz odpalimy sobie kolejną grę, jaką mamy. I to będzie już Tekken trójeczka. Początkowe intro. Nie zamula. O dziwo, nie zamula tego. Ale ten obraz jakiś jest ścięty z prawej strony.
Dobra, tyle dobrego. Arcade mode. O, już czuć zamuł. King versus Yoshi. O, jest spowolnienie. I to jakie? Klateczki. Uuu. Niegrywalne, zdecydowanie niegrywalne. Niezły zamuł. Dobra, nie da się w to grać i pozostała nam jeszcze jedna gra i to jest Gran Turismo. Arcade Mode może być. Dobra, <laughs> zobaczmy, co się teraz będzie działo. O, to już nie świadczy dobrze. O. Opcje, klateczki. No, nie można zmienić kamerki. No tak, to się chyba zmieniało na L1 albo R2. Ej, ale tu jest nawet speed. Wyciskamy 50 klatek na obrazie. Tylko nienawidzę tej kamerki.
Czy grywalne? Średniawo. Średniawo grywalne. Oczywiście można skonfigurować sobie przyciski pod tą grę, by na przykład na selekcie była zmiana kamerki czy coś. No ale lipa. Bez analoga troszkę lipa. Wrong way. Dobra, tak mniej więcej prezentuje się BittBoy, jeśli chodzi o emulator, emulowanie gier z konsoli PlayStation 1. Emulator pcsx wydaje się być całkiem spoko, z tym, że to, co jest w środku, jest za słabe, by uciągało gry nieco mocniejsze niż zwykłe dwuwymiarówki. Ja się żegnam, trzymajcie się, na razie, hej!